Hehehe. Ha, jest. Dobra, tego papieru to się szybciej pozbędę. No i dojszła, słuchajcie, do mnie też. Simplex Plus doszedł. Trochę tu się namęczyłem z tym zamawianiem, powiem wam. Nie zamówiłem z żadnego ze znanych tych firm. Ze żadnej z tych znanych firm. Ale też nie będę reklamował których, ani gdzie zamówiłem. No dobra, otwieram. O. Dobra, tu mamy instrukcję. A tu mamy sprzęt. Ale się człowiek cieszy, jak coś nowego dostaje. Powiem wam. Naprawdę. Tym bardziej, że to wyczekiwane było długo. Szklareta nie pamiętam, kiedy sprzedałem. Kurde, jedną ręką ciężko, powiem wam. Czekajcie chwilę. O, jest. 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 No. Także słuchajcie, no będę to sobie złożę. To tam pokażę później. Nie wiem, kiedy ten film będzie, w każdym bądź razie będzie z terenu jakiś test. Ja przypominam, że to tylko ten wykrywacz to dla mnie jest jako takie uzupełnienie. Jest przede wszystkim wodoszczelny, nie? Chociaż, że to kurczę. O, witam kurczę. Tam wygląda, jakby mogła woda wejść normalnie do środka.
Dobra, może jak ubezpieczone to jest. No, jest wodoszczelny i to mnie cieszy, bo nie będę musiał się bać, jak będę do wody wchodził. Bo jednak z Wistą to trochę bałem się o jej condition, co się stanie, jak się tam zawilgotnieje albo zachlapie, nie daj Boże. No. Zaraz zobaczę, jak to złożę, jak to leży w ręku. I spróbujemy włączyć. No i co, założyłem to. Wszystko już. Powiem wam, że sprawia takie nawet pozytywne wrażenie. Ten materiał są kurde takie fajne w dotyku. To jest właśnie plastikowe, to jest to, powiem wam, ta rączka. To jest zgroza tych kanarków i innych wykrywaczy, że oni to z gąbki robią. Tak jakby na pola nigdy nie wychodzili, tą gąbkę później można wyrzymać z błota. A tu ten plastik, powiem wam, to już chyba w AT Maxie zastosowali? Nie wiem jak AT Pro ma. Ta rączka to jest to. I tak faktycznie to lata, jak na gumie trochę. Tutaj moje na boki nie lata, nie? Ale tak o, jak zwierzak mówił, pozdrawiam kolegę. I mam się wrażenie, że to... No dobra, spróbuję to uruchomić chyba, nie? Gdzie tu jest power? Tu. Simplex. No. No jest. Wow. Dobra, na razie tylko tak o zobaczyłem, że wszystko działa. Ta folia oczywiście zdejmę ją. A może nie zdejmę, zobaczę. Super. Dobra, na razie to wyłączę, bo nie wiem, jak się tutaj nawigować jeszcze za bardzo. O, w każdym bądź razie tu jest poświetlenie. Aha, tu pola. Tu pola, tu to, tu tamto. Dobra, na razie nie będę nic mówił, bo nic nie wiem o tym wykrywaczu. Tylko tyle, co tam z Michała Majchrowicza, co pokazywał. O, tu, aha, tu przyłączam się. O, jest balans gruntu. Możemy sobie ustawić. Ale słuchajcie, tutaj przełączenie chyba tej częstotliwości. Tak, ale jak to wyłączyć teraz? <laughs> Kurde. Słuchajcie, będą testy w terenie, będzie jakiś wypad najbliższy. A, piszczysz mi tu. Dobra, w ogóle wyłączam nie tym przyciskiem, co trzeba. O, już się wyłączyło. Także słuchajcie, to jest mój taki zastępczy za Wistę wykrywacz.
Chwilę na pewno będą jakieś tam wyjścia dwa w pola i on pójdzie na półkę. Ja się tam będę, na pewno nie będę zimą w nim chodził, bo niepotrzebnie mi wodoszczelny wykrywacz w zimie. A po prostu zrobię wam tylko takie testy, nie? Powiem coś, jak według mnie to działa. Bo ja powiem wam, na analogowcu śmigam. Czyli nie mam wyświetlacza, nie mam tego cyfrowego ID. I nowość to będzie taka dla mnie trochę, chociaż chodziłem z kanarkiem, nie? Ale tam trochę inaczej to wyglądało. Ale wam powiem, że naprawdę pozytywne wrażenie, jeżeli o wykonanie chodzi. Już nie mówię o te klipsy do... No tutaj, sorry, że w skarpetach jestem, ale... O, pyk i sobie upuszczam i zrobię jak chcę. A nie żadne te zatrzaski. Fajnie, fajnie. Dobra, to zapraszam do jakichś testów w teren, a może wiecie co, jeszcze zrobię taki test w powietrzu, chociaż to w ogóle nie jest tak jak Garrett VS Vista, to nie był taki miarodajny ani test, ani tylko taki na zasięgi w powietrzu, nie? Bo cewka jest podobna, 11 jak ja mam w Viście. I taki teścik w powietrzu zrobimy, na tam nie za bardzo dużo, tylko na jakieś 3 tam monety, ewentualnie jakieś złotko jedno. Dobra. Na razie. Dobra, słuchajcie, tak na szybko, co my tutaj mamy, jeszcze wam powiem, bo już sobie ogarnąłem trochę ten temat. Także mamy tak, przyciski nawigacji, wiadomo, góra, dół, lewo, prawo i to tak od razu, góra, dół to czułość, lewo, prawo, przełączamy się między tymi programami. I tak, tutaj na dole ikonki, co wykrywacz ma. Tutaj mamy czułość, tutaj gdzie się pokazuje ta cyfra, to ID jakiegoś tam obiektu. On w tej chwili leży na podłodze, gdzie rury są, to cały czas coś będzie pokazywał. Tutaj wiadomo głębokość. Tutaj mamy te cztery podstawowe programy. Taka ciekawostka, że dla Almetalu jest taki sygnał wiodący. Nie wiem, czy to słychać. On cały czas tak w tle mamy. I ciekawostką jest, że w Almetalu nie wyciszymy sobie żelaza, ani nie wytniemy tutaj kostki z tych dyskryminacji wybiórczej, ale to zaraz. Mamy później tryb pracy w polu, park i plaża. I na plaży domyślnie, widzicie, żelazo jest wycięte. Tutaj też nie wytniemy nic. Możemy sobie tutaj wycinać te kostki, jakieś tam segmenty, ale te trzy są już na stałe. Ale buczy. Dobra. Trzy są na stałe. Także tak, tym przyciskiem wybieramy spośród tych dolnych ikonek. Pokażę wam, co to wykrywacz ma. Czyli ma tak, głośność. Teraz dałem na 1, bo jest po prostu tak, że masakra. Tutaj balans gruntu ustawiamy sobie. Ciekawostką jest, że ten balans gruntu można z automatu, czyli wiadomo, pompować.
A można sobie jeszcze chyba plus minus, chyba, tam dostroić. Tutaj mamy wyciszenie żelaza. Można sobie do zera wyciszyć, można sobie dać głośno. Tutaj mamy właśnie dyskryminację wybiórczą, czyli wycinamy sobie tutaj kostki. Jak wytniemy, widzicie, tu lata to na czarno. Wskazuje, jaki tam metal jest. I tak od żelaza do chyba srebra, czy co tutaj na końcu jest. Wycinamy sobie te segmenty, żeby nam nie wskazywało. Ale buczy. Dobra, tutaj mamy trzy możliwości odstrojenia, jak się wzbudza z pinpointerem, załóżmy, czy tam pod liniami. Tutaj do łączności ze słuchawkami. Wygląda jak Wi-Fi, nie? Może to jest Wi-Fi nawet. Bezprzewodowe połączenie ze słuchawkami na pewno. A tutaj następna to jest tako wibracje. Tutaj podświetlenie ekranu. Na automacie to sam się będzie podświetlał i wyłączał, żeby baterię oszczędzało. Teraz, żeby wam pokazać, to po prostu dałem na jedną kreskę mniej. Tutaj na końcu mamy latarkę. Ona jest tam z tyłu. Tutaj włączamy tą latarkę i tyle. No i co? Tym przyciskiem zatwierdzamy i ten przycisk jeszcze, o, służy jako pinpoint, czyli tam te kółka co były, to wiadomo, jak szukamy coś i chcemy precyzyjnie namierzyć, na przyciśniętym wciskamy i jedziemy, o, jak będzie takie, to wiadomo, że tam pod sondą już bezpośrednio jest ten cel. No i tyle, żeby nie przedłużać, już wam bardzo proste, intuicyjne i to wszystko jest fajnie, to wszystko widać. Nie ma więcej o czym gadać, dobra. Przechodzimy tam do małego testu jeszcze. Słuchajcie, zrobimy sobie teraz test. Taki szybki test w powietrzu. Ja już od razu mówię, że to w ogóle nie będzie miarodajny test, także nie proszę się nie sugerować w ogóle. Tylko zobaczymy, jak te cewki, bo one są takie same, jak one chwytają to w powietrzu, nie? Test będzie w trybie Almetal na Wiście zrobię, bo ona ma... No nie ma programów. Ja tutaj sobie zrobimy na trybie pole. Na maksymalnej oczywiście czułości jeden i drugi. W trybie pole, w którym na pewno będę najwięcej chodził, nie? Także tu stanowisko testowe. Mamy krótko tam złotówka, 2 złote, srebrna obrączka, bo nie mam monety srebrnej, złota i 2 grosze. Zobaczymy. Także ruszamy. Dobra, słuchajcie, taki krótki test. Na pierwszy rzut idzie Vista. Test w Almetalu oczywiście. Niestety na Viście nie mogę czułości dać na maksa, bo po prostu jeden wielki, normalnie jedna wielka kakofonia.
Jeszcze się wzbudza nawet, także nie będzie to w ogóle taki miarodajny test. No bo nie można porównywać Simplexa z Vistą, analog i Nokta Simplex to nie to. Ale tak zobaczymy, bo to są takie same cewki, także już w ogóle jeden test sfarkasiłem, bo przeprowadzałem go w zegarku. Zdjąłem zegarek i lecimy, żeby nie przedłużać, szybko. Złotóweczka. Koło 40. Później markerem będę zaznaczał. 2 złote. 30 tam 3 załóżmy. Nie miałem srebrnej monety, więc mam obrączkę srebrną. 30 powtarzalny, wydaje się. I obrączkę złotą. Tak samo 32, 3. A jeszcze 2 grosze mam. Koło 30 zdaje się powtarzalny. To fałkami zaznaczymy i do Nokty lecę. Dobra, mamy Simplexa. Czułość na maksa, tryb pole. W takim prawdopodobnie będę tu u siebie najczęściej chodził. Też popierduję, nie powiem. Słyszycie? Dobra, obchodzimy to z drugiej strony. I tak, lecimy. A tutaj jak po kolei. 2 grosze. No też tutaj gdzieś w miarę. Może nawet troszeczkę dalej. Srebrna obrączka. No tak słychać tu na 30. Gold. Powiem wam, że prawie tak samo. Może troszeczkę. 2 złote. Też prawie tak samo. I złotówka. Z Vistą wydaje się, że ta złotówka dalej była. Ale patrzcie, to są takie same prawie wartości. Także, tak jak powiedziałem, nie jest to w ogóle miarodajny test w powietrzu. Nie sugerujcie się tym. Cewki są podobne, więc można było myśleć, że właśnie będzie podobny też wynik tego. Aczkolwiek są tu jeszcze inne kwestie typu nailboard test, gdzie nie wiem, czy Nokta z Vistą by wygrała, bo tu już widziałem na filmach innych, że raczej nie, ale dobra, nieważne. To jest taki o, macie przed filmem i zaraz ruszam w pole i zobaczymy, co tam w polu, jak to działa.